Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie, jest to Christmas Tag i chciałam go nagrać, ale otagowała mnie Julka, więc mam ku temu powód. Pierwsze pytanie, wolisz w święta chodzić w piżamie czy elegancko się ubrać? To zależy. Wydaje mi się, że w święta rano to jest bardzo fajne chodzić w piżamie, potem otwierać prezenty i w ogóle tak trochę poleniuchować, ale oczywiście lubię też się ubrać elegancko na Wigilię, czy na pierwszy, czy drugi dzień świąt, na obiad, kolację. Także wydaje mi się, że rano fajnie jest pochodzić w piżamie, ale oczywiście lubię też się ubrać elegancko. Gdybyś mogła w tym roku kupić prezent tylko jednej osobie, kto by to był? Nie wiem, trudno jest wybrać jedną osobę, której kupiłoby się prezent, bo oczywiście bliskich mamy więcej i każdemu chciałoby się coś kupić, ale myślę, że wybrałabym mamę albo tatę. No wydaje mi się to dosyć logiczne, że wybrałabym po prostu rodziców, jeżeli by było to możliwe, a jeżeli musiałabym wybrać konkretnie jedną osobę, to właśnie mamę albo tatę, także wydaje mi się, że to dosyć oczywisty wybór. Czy prezenty otwierasz rano, czy wieczorem w Wigilię? Każdego roku jest inaczej. Kiedyś otwieraliśmy po Wigilii, po zjedzeniu. Przechodziło się do otwierania prezentów. Jak byłam mała, to pamiętam, że zawsze tak było. Później zaczęliśmy te prezenty otwierać przed pójściem na Wigilię, żeby tego tak naprawdę wszystkiego nie wozić, bo nie było takiego sensu, więc rodzice dawali nam prezenty w domu przed wyjściem na Wigilię. A jeszcze później zaczęliśmy te prezenty otwierać po prostu w Wigilię rano, jeżeli na przykład rodzice byli w domu, ale najczęściej pracują, tak więc kiedy przyjdą z pracy, to otwieraliśmy te prezenty. Czasami oczywiście otwieraliśmy też nie w Wigilię, tylko w pierwszy dzień świąt rano, także to zależy, każdego roku było inaczej i to też zależało od tego, czy rodzice idą do pracy, czy mają wolne, na którą jest Wigilia, bo czasami jest tak, że ktoś pracuje i tą Wigilię robimy po prostu wcześniej, na przykład na obiad. Także tu w każdym roku było inaczej, ale myślę, że w dzieciństwie przeważało właśnie to, że otwieraliśmy prezenty w Wigilię wieczorem. Kiedykolwiek zrobiłaś domek z piernika? Nie, nigdy nie robiłam i wydaje mi się, że to jest bardziej takie amerykańskie, taka tradycja z Ameryki. Ja nigdy nie robiłam takiego zwyczaju, u mnie w domu też raczej nie było, ale może kiedyś się tego podejmę, zobaczymy. Co lubisz robić podczas przerwy świątecznej? Podczas przerwy świątecznej oczywiście każdy lubi odpocząć, ale mi się wydaje, że u mnie jest to tak pobyć w domu, od kiedy jestem na studiach. No to rok temu przyjechałam do domu i cieszyłam się z tego, że jestem, że jest choinka, że pali się w kominku, że jest po prostu tak przyjemnie, tak Taka jest przyjemna atmosfera, że jest rodzina, że spędzamy razem czas, także myślę, że to najbardziej lubię robić w przerwie świątecznej. Nie mam jakoś bardzo dużo wolnego, zaraz potem jest powrót na studia, także wydaje mi się, że to szybko mija i tak naprawdę spędzamy czas cały czas z naszą rodziną i jakoś ewentualnie, nie wiem, gdzieś pójść na lodowisko albo na jakieś takie zimowe spacery, także myślę, że coś takiego. Ulubiona świąteczna potrawa. Pierogi, pierogi, pierogi. Uwielbiam pierogi. Wydaje mi się, że to jest dosyć oczywiste, bo pierogi są taką klasyką i też w Polsce wszyscy się pierogami zajadają. W tym roku też pierogi będę robić z ciocią i z babcią, także jak najbardziej wyczekuję zawsze tego momentu, żeby je zjeść i to jest najlepsze uczucie. Ale też bardzo lubię zupy, czy to zupę grzybową, czy barszcz. Także to są na pewno moje ulubione dania. Ogólnie tak dań wigilijnych nie przepadam po prostu za nimi. Ja jakoś nie bardzo się zajadam rybami, także zazwyczaj w Wigilię kończę na tym, że jem pierogi, zupę i dużo chleba z sałatką jarzynową. To są moje ulubione rzeczy. A tak to jakoś w jakieś takie wigilijne potrawy po prostu nie przepadam, także taka dziwna jestem. Twój ulubiony film świąteczny. To już ostatnio mówiłam w Q&A, ale na pewno jest to Elf i Kevin, ale Kevin sam w Nowym Jorku. Uwielbiam te dwa filmy i nigdy mi się nie nudzą, ale wydaje mi się też, że fajnym świątecznym filmem jest Love Actually, czy Listy do M2. Byłam w kinie i bardzo, bardzo mi się podobał. Także dużo jest takich filmów świątecznych i wszystkich też nie jestem w stanie sobie przypomnieć, ale w ogóle filmy świąteczne są takimi filmami, które ja uwielbiam i jaki by to film nie był, to tak naprawdę mi się podoba, bo nie wiem, jakoś tak przyjemnie te filmy się ogląda, zwłaszcza kiedy są święta i w filmie jest atmosfera świąteczna, także na pewno filmy świąteczne wszystkie lubię. Makowiec czy sernik? Wydaje mi się, że sernik, makowca nie jadłam już bardzo, bardzo długo. Wydaje mi się, że kiedyś próbowałam, ale jakoś nie bardzo mi podszedł, więc wydaje mi się, że sernik. Powiedziałabym sernik. Czy kiedykolwiek ulepiłaś bałwana? Oczywiście, że tak, ale wiadomo jak to u nas z pogodą i ze śniegiem. No śnieg na Wigilię to już chyba rzadkość u nas i wydaje mi się, że w tym roku ma być temperatura powyżej zera, także na śnieg nie ma co liczyć. Ale wszystko może się zmienić, zobaczymy jak to będzie. Mam nadzieję, że jednak ten śnieg w Wigilię, czy w pierwszy lub drugi dzień świąt zobaczymy, chociaż tak troszeczkę, żeby biało się zrobiło. Nie mówię, że tutaj musi nas zasypać, ale na pewno byłoby miło i fajnie by było, wiecie, wracać w Wigilię do domu, kiedy widzicie, że jest śnieg, że jest biało.
A nie, że jeszcze jakieś tam liście leżą i taka jesień. Mi zawsze tego brakuje. Kiedyś było tak, że na te święta był ten śnieg, potem śnieg zaczął padać na Wielkanoc, także nie wiem, czy pogoda pomyliła święta, ale mam nadzieję, że... Mam taką małą nadzieję, że chociaż troszeczkę tego śniegu zobaczymy. Co wolisz, Wigilia czy pierwszy dzień świąt? Lubię i Wigilię, i pierwszy dzień świąt, ale Wigilia... Wydaje mi się, że taki okres do Wigilii to jest bardzo radosny, wszyscy się cieszymy na te święta, a jak już przychodzi do Wigilii, no to oczywiście to jest czas takiej zadumy, siadamy przy tym stole i mam czasami wrażenie, że Wigilia mija mi tak szybko, że w sumie budzę się rano i już jest pierwszy dzień świąt. Także wydaje mi się, że Wigilia jest ważna i bardzo ją lubię, ale potem ten pierwszy i drugi dzień świąt też są fajne i też zawsze jakoś się z nich cieszę, że przychodzi do nas rodzina na obiad albo my idziemy na obiad. Także myślę, że i Wigilia, i pierwszy, drugi dzień świąt są u mnie na równi, nie ma czegoś, co wolałabym bardziej. Białe czy kolorowe lampki choinkowe? Tylko białe. Nienawidzę kolorowych lampek choinkowych. Oczywiście tutaj każdy lubi coś innego i nie chcę tutaj nikogo urazić, bo każdy ma prawo zawiesić sobie takie lampki choinkowe, jakie mu się podobają i jakie go uszczęśliwią. Ja po prostu nie przepadam za kolorowymi, migającymi lampkami choinkowymi. Oczywiście na takich choinkach gdzieś dekoracyjnych w galeriach handlowych czy w mieście to oczywiście mi nie przeszkadza, ale w domu nie przepadam właśnie za takim kolorowym drzewkiem. Wolę jednak, jak ono jest stonowane, ma bombki w jakichś konkretnych kolorach i lampki są białe, ewentualnie w jakimś kolorze, ale jednokolorowym, a nie, wiecie, takie szał, ciał, po prostu to jest nie dla mnie. I widziałam parę takich choinek, które miały kolorowe lampki i wyglądały naprawdę, naprawdę ładnie i byłam w szoku. Ale ja jednak zawsze, zawsze kupuję białe. I to już wszystko. Myślałam, że są jeszcze jakieś pytania, ale to już wszystko. Było 11 pytań. Także mam nadzieję, że ten tag Wam się podobał. Ja też otaguję parę osób, także zapraszam do opisu, tam na pewno znajdą się tagi. I co, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego Christmas Tag. Mam nadzieję, że te odpowiedzi jakoś przybliżyły Wam moje świąteczne może tradycje, może co lubię, czego nie lubię. Święta coraz bliżej, także mam nadzieję, że już się do nich przygotowujecie. Ja dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!